Witam was Pawkon Cup, tutaj macie pokrótce skocznie, 36 konkursów, 6 konkursów na odcinek z wyjątkiem tego. Tu będzie 5. Będziemy zaczynali od tym konkursie w Szczuczyńsku i kończyli tutaj w Tajamie. A tu będzie konkursów... Nie. Na koniec będzie 8. I tutaj będą tylko 4. Będzie Szczyrki, Tajama i na koniec będzie turniej 4 skoczni, to ostatnie 4 konkursy. Ale to tylko tak pokrótce. Teraz będziemy rozgrywali po 4 konkursy na jeden odcinek. Po 4, tak, po 4 będzie 9 odcinków. Czyli nie wiem, co ja wszystko powiedziałem. Ponieważ wszystko, co powiedziałem, było totalnie bez sensu. Ale trudno. Najważniejsze jest to, że jest kwalifikacja. Nie mam nawet pojęcia dlatego, który skacze. Skacze 26, spoko, po połowie. A za połową konkursu, czyli muszę być chyba w szóstce, żeby się kwalifikować. Z takim skokiem raczej z szóstką nie powinien być problem. Zakończyłem pierwszą serię na piątym miejscu, dobry skok. I w drugiej serii trzeba się przełożyć, bo przecież Granerud, który skoczył ode mnie chyba 4 metry krócej w drugiej, to ja muszę skoczyć w drugiej od niego 2 metry dalej, logika. A, skończyłem wszystko w DSJ. Bo wezmę taki przykład. Mam skocznię nie 100-metrową i Granerud skacze 40 metrów w pierwszej serii. Ja skaczę 70 metrów w pierwszej serii. I on wtedy skacze 100 metrów w pierwszej serii. Ja nie mogę skoczyć 71 i wtedy będę miał lepszą notę. Ja muszę skoczyć te 100 metrów, mimo tego, że w pierwszej serii skoczyłem o jakąś tam odległość dalej, to nie ma znaczenia. Ja w drugiej serii też muszę skoczyć dalej, żeby z nim wygrać. Nieważne ile skoczyłem metrów dalej, to ja i tak muszę skoczyć jeszcze dalej niż Granerud w drugiej serii. I lub inny skoczek, to nie tylko Granerud tak działa. Jest skok, jest udany skok, będzie to na razie pierwsze i będzie drugie. 4 punkty przewagi, 4 metry przewagi. 124,5 metra, żeby utrzymać drugie miejsce, to jest do zrobienia jak najbardziej. Trzeba się przyłożyć. Może być wygrana. Będzie wygrana. I wbijam się na trzecie miejsce. Dzień dobry Państwu. I jeszcze dzisiaj rozegramy sobie Einsiedeln. Lepiej szybko, bo już jest 22:30. Ja zacznę gadać takie głupoty, że to już jest po prostu historia.
Dobrze, że jest automatyczny awans, bo skoczek chyba zapomniał, jak się kładzie w locie. Albo zapomniał wszystkiego, czego się nauczył dotychczas. 118 metrów trzeba skoczyć, żeby wygrać, czyli zaraz skocznie, no tak, na pewno. Skoro za półkonstrukcyjny 19 miejsce, pokonał mnie oczywiście Granerud i Huber. Trzeba odrabiać tę stratę, ponieważ no chcemy wygrać tę pierwszą edycję. O! To był skok bardzo imponujący, ale i tak spadł na piąte miejsce. Okej! Zrozumiałe, genialne, logiczne i generalnie no po prostu no takie... Tak się dzieje naprawdę w skokach. Mogę sobie skakać po 115 metrów, najdalszy skok też w drugiej serii. Zająć takie miejsce, ale co z tego? Ja polecę 3 pozycje niżej, bo im się tak chce. Pocieszenie fakt, że ta strata nawet do tego Graneruda, który jest liderem, nie jest wcale zbyt duża. Ponieważ to jest około 20 punktów. Więc wystarczy jeden dobry konkurs, już mogę stać się liderem. Gdyby nie fakt, że oczywiście ich wszystkich, oni wszyscy w drugiej serii dostają nagle magicznego olśnienia i skaczą po 200 metrów. Jest. Będzie pierwsze miejsce, będą dwa wygrane konkursy i to wystarczy, żeby po pierwszym odcinku być liderem. Spójrzmy na resztę Polaków. Stochi i Żyła ex aequo 10, Stękała 15, Kubacki 21. Dalej, nudy, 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 a punktów jeszcze nie zdobywali. Aman, Bartol, czy jest jakiś tutaj Polak? Jest. Habdas nie zdobył jeszcze punktów, trudno. Tak kończymy dzisiejszy konkurs. Najgorszy z Polaków to oczywiście Jan Habdas, najlepszy to ja. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie ciepło, cześć.